Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł. MKS Neptun Końskie po dwóch kolejkach sezonu 2025-2026 w Świętokrzyskiej czwartej lidze ma na koncie komplet punktów i na ten moment jest liderem rozgrywek. W środę żółto-niebiescy pokonali u siebie Spartakusa Daleszyce, a bohaterem ponownie został młodziutki napastnik naszego zespołu Mikołaj Wolski. Przed tym pojedynkiem odbyła się miła uroczystość. Dotychczasowy prezes klubu Bartłomiej Gad, który zdał urząd w czerwcu, otrzymał pamiątkowy grawerton od władz miasta i gminy Końskie. Wręczali go burmistrz Krzysztof Obratański i jego zastępca Krzysztof Jasiński. Potem przyszedł już czas na piłkarskie emocje. Spartakus w ubiegłym sezonie ligę zakończył o kilka oczek wyżej w tabeli, a w pierwszej kolejce oba zespoły pokonały swoich rywali. Drużyna z Daleszyc okazała się lepsza od Korony 3 Kielce, a Konecczanie pokonali na wyjeździe GKS Nowiny. I obraz gry od początku wskazywał na pojedynek dwóch zespołów o podobnym potencjale. Jednak z biegiem czasu rysowała się przewaga Neptuna. Nasz zespół tworzył bardziej konstruktywne akcje, miał też sporo sytuacji zagrażających bramce rywali. Jedną z takich setek zmarnował Adam Kowalczyk. Wspomniany Kowalczyk musiał szybko zejść z boiska z uwagi na kontuzję. Zastąpił go Mikołaj Wolski. Do przerwy na tablicy było 0-0. Druga odsłona to uważna gra naszych w obronie. Na jej środku wyjątkowo wystąpił Bartek Pańtak i trzeba przyznać, że spisywał się świetnie. W końcu żółto-niebieskim udało się skruszyć obronę Spartakusa, a gola zdobył podobnie jak w pierwszej kolejce Mikołaj Wolski. Było to około 52 minuty gry. Do końca spotkania Neptun głównie kontrował, a Spartakus próbował prowadzić grę. Jednak wynik już się nie zmienił i to konecczanie zainkasowali komplet punktów i na ten moment są liderem czwartej ligi. W sobotę 16 sierpnia podopieczni trenera Mateusza Deki zagrają na wyjeździe z Wierną Małogoszcz. Na własne boisko powrócą podczas Dni Końskich. W niedzielę 24 sierpnia o 17 podejmą Granat Skarżysko-Kamienna.